Cześć, nazywam się Marek Rejman, jestem magistrem farmacji. Dzisiaj opowiem Wam o bardzo ciekawym temacie. Marihuana medyczna. Zapraszam. Jakie są możliwe błędy na receptach z marihuaną medyczną? W przypadku e-recepty lekarz może wystawić ją, jakby była lekiem gotowym. To całkowicie uniemożliwia realizację takiej recepty. Nawet wymuszenie złożenia takiego leku nie pomoże. W przypadku próby wysłania DRR system wykaże błąd. Kolejnym błędem uniemożliwiającym realizację takiej recepty jest wpisanie niedokładnej nazwy surowca, np. samego cannabis flos. Surowiec powinien być wpisany łącznie z procentową zawartością substancji czynnych oraz marginesem błędu przy standaryzacji. Ciekawym i podobno występującym na receptach błędem jest wpisanie łącznej ilości substancji czynnej po przeliczeniu z procentów podanych w nazwie surowca. Jest to błąd uniemożliwiający realizację takiej recepty, ponieważ surowiec standaryzowany jest z marginesem błędu. Powinniśmy również zwrócić uwagę na to, jak wyrażono łączną ilość substancji czynnej. W tym przypadku powinna to być łączna ilość suszu, który wydajemy. Brak obecności wyrażenia misce fiat species lub innej określonej postaci leku na recepcie. Nie jest to błąd wykluczający realizację recepty. Farmaceuta może określić postać leku na podstawie swojej fachowej wiedzy. Materiał ten powstał we współpracy z serwisem rxedu.pl. Zapraszam do jego oglądania na serwis YouTube na kanał farmacja.tv.